Czekasz, aż będziesz gotowy? Aż przyjdzie ten idealny moment, kiedy wszystko będzie jasne, zaplanowane, dopracowane? Znam to uczucie. To czekanie potrafi trwać całe miesiące, a czasem całe życie. Ale mam dla ciebie wiadomość. Ten moment nigdy nie nadejdzie. I właśnie dlatego musisz zacząć teraz. Zacznij, zanim będziesz gotowy. Wiele osób myśli, że sukces przychodzi wtedy, gdy wszystko się zgadza. Gdy masz plan, wiedzę, pewność siebie, idealne warunki. Ale prawda jest brutalna. Te warunki to iluzja. To wymówka w przebraniu. Nie działamy, bo boimy się błędów, boimy się porażki, boimy się oceny innych, bo co jeśli się nie uda? Więc mówimy sobie, jeszcze nie teraz. Jeszcze tylko przeczytam jedną książkę, jeszcze tylko się przygotuję, jeszcze chwilę. Ale chwila zamienia się w miesiące, miesiące w lata, a życie stoi w miejscu. Każdego dnia, kiedy nie działasz, wzmacniasz swój lęk. Aż w końcu zaczynasz wierzyć, że po prostu nie jesteś typem, który działa. To nieprawda. Po prostu zbyt długo zwlekałeś. Steve Jobs nie miał idealnego planu. Elon Musk nie miał gwarancji sukcesu. Walt Disney został wyrzucony z pracy za brak wyobraźni. Naprawdę za brak wyobraźni. Ci ludzie nie mieli supermocy, nie wiedzieli, co się wydarzy, nie byli pewni, że się uda. Ale zaczęli. Zrobili pierwszy krok i potem kolejny. Każdy z nich miał moment, w którym mógł się wycofać, powiedzieć, nie, to nie dla mnie. Ale nie zrobili tego. I właśnie dlatego świat o nich usłyszał. Nawet ja, zanim stworzyłem ten kanał, czułem strach. Naprawdę. Nie wiedziałem, czy ktokolwiek to obejrzy. Czy to ma sens? Czy ktoś to doceni? Ale w pewnym momencie zrozumiałem, nie muszę wiedzieć wszystkiego. Wystarczy, że zacznę. I dzisiaj rozmawiam z tobą, bo czasem jeden krok zmienia wszystko. Z każdą kolejną próbą stajesz się lepszy. Nie dzięki planom, nie dzięki analizom, ale dzięki działaniu. W działaniu jest moc, której nie znajdziesz w żadnej książce. To, czego nauczysz się robiąc, zostaje z tobą na zawsze. Nie musisz być świetny, żeby zacząć, ale musisz zacząć, żeby kiedykolwiek być świetny. Nie czekaj na perfekcję. Perfekcja to mit. To pułapka, która zabiera ci życie kawałek po kawałku. Lepiej być niedoskonałym w działaniu, niż perfekcyjnym w planowaniu i nic nie zrobić. Zrób to dziś, nie jutro, nie po weekendzie, dziś. Zacznij mały projekt. Nagraj pierwszy film. Napisz pierwszy post. Odezwij się do tej osoby. Zrób ten jeden maleńki krok. Nie musisz mieć wszystkiego ogarniętego. Nikt nie ma. Po prostu zacznij. A jeśli ten film był dla ciebie ważny, zostaw komentarz. Powiedz mi, z czym ty dziś startujesz. I pamiętaj, gotowość nie przychodzi przed startem. Gotowość przychodzi w drodze.